Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, jest mną Iwanek.
Dzień dobry, dzisiaj browary, dzisiaj browary.
I moi drodzy, dzisiaj tylko Blaze Challenge. Masz.
O nie, najgorzej, najgorzej.
Bo ty nie masz Blaze'a. Co ty masz zamiast Blaze'a? A, ty masz Fenka.
Ja mam Fenka, no, ale Battlescareda suwenira, więc trochę bida.
Miałem, miałem takiego, miałem takiego, miałem takiego. Partnerem dzisiejszego odcinka jest CaseHug, czyli magiczna strona, gdzie skrzynki otwierają się szybciej niż lodówka po północy, ale zamiast pasztetu wypadają skiny do C S A. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz diamenty. Wymieniaj je na nowe skiny czy walutę i błyszcz w meczu jak disco kula na weselu. Bitwy ze znajomymi? Pewnie. Zrób z nich marmoladę i zgarnij ich skiny jak prawdziwy kozak. Zdobywaj levele i odbieraj nagrody, czym wyższy, tym lepsze te nagrody. Logiczne, nie? A w zakładce Free Cases czekają na ciebie darmowe skrzynki odblokowywane za levele, czyli granie, które się naprawdę opłaca. Wpłaty? Natychmiastowe. Do wyboru karta, Blik, PayPal, krypto, skiny. Na szczęście to już nie czasy gołębi pocztowych. I uwaga! Z moim kodem GILATHISS dostaniecie plus dwadzieścia procent przy doładowaniu oraz całego dolara na start, czyli cztery złote. <laughs> To więcej niż niektórzy mają w portfelu po weekendzie. Wszystko macie w opisie filmu, a ja dziękuję CaseHug za współpracę i wracajmy do odcinka. Miałem takiego.
Masz takie coś? Masz to w Polsce, Jurek?
Ładniejszego miałem, to prawda, ale może być. A widziałeś jaki Factory New?
Ale... No ładny, elegancki tego, tak się świeci.
Kurde. Elegancki, proszę pana. To, to nie jest byle co, to nie tanie, to nie tanie.
Świeci się, tak się świeci. To nie takie, to nie takie, to nie jest, to nie jest byle co, widzowie.
Ale ładnie to wygląda, jak tak trzymasz, powiem ci, no.
Bez kitu. Najlepsze jest to, że szczerze, to jest tak drogie, że ludzie muszą do tego robić craft, bo ich na to nie stać, nie?
Klasa. O, pa, jaki ładny, tu masz O P Boom, ja mam X-raya.
No, ej, ładnie leżymy, ładnie, pomarańcz, taki żółć, coś, pomarańcz, żółć, coś takiego.
Mmm. Damn, damn. Dygielek.
Albo psikus. Gielek albo psikus.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze wabik, jeszcze wabik, bo trzeba wystraszyć ich, wiesz.
A to wabik też, może być, może być.
Trzeba przy, przeciwników wystraszyć tak totalnie.
Dobra, stary, dobra, ale gdzie lecimy? Idę za tobą. Ty dyrygujesz, ty dyrygujesz tematem. Ja tylko się dostosowywuję. Chyba to słyszeli? Czy nie?
Myślisz, że ktoś tu będzie?
Myślę, że ktoś będzie u mnie na pewno.
O! Aha, gościu, akurat, od, akurat był tak, się, jak sprawdzałem prawą.
Gdzie?
Nawet nie strzeliłem raz, po lewej był.
Gdzie był?
No, słyszysz go. No, cały czas tam jest właśnie w lewej.
A to nie jest dwóch? Tam jest dwóch.
Moż, możliwe, że jest dwóch. Dawaj go! Łeb, łeb!
I dwóch!
Przeładuj! Klepa i łeb, łeb, pa! Dobrze, i drugi łeb! Dawaj! Dawaj!
O! No ile?
O.
dwieście pięćdziesiąt strzałów mu zabrałem!
Da o!
Ile? Ej, dobra, dobra, ile obstawiasz? Ile obstawiasz, że mu strzałów zadałem?
Ile? osiemdziesiąt dziewięć.
Yy, ale strzałów to już ci mu...
A, strzał w siedem.
osiem. dziewięćdziesiąt sześć w ośmiu!
Jezu. Dobra, ma...
Jakie jaja!
A, dobra, to nie, to nie tak, to nie tak. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Co? A co? A co się stało? A co się stało?
Gościu był po prostu... Śmieć po prostu był na blisko, wiesz jak to jest, nie?
No był, no ale w sensie no dziewięćdziesiąt sześć w czterech, no naprawdę.
Fleszuje mi da od razu.
O kur...
Leży, drugi idzie. Uuu!
Ej, ty, ale mi coś dasz strzelić?
Przepraszam, a masz bla- a weź, wezmę twojego blaze'a, bo ci zakusili. Wziąłem se tego, wiesz co chodzi.
Jezu, pani, pani!
No bo, ej, bo oni nadstawi, podbiegli do mnie. No muszę się przyznać, podbiegli po prostu do mnie.
Ja mówię, kurde, sobie coś strzelę, a ty nic mi nie dałeś, nic mi...
Bo oni do mnie chcieli, oni chcieli po prostu do mnie.
Jakby przyznam, przyznam się bez bicia. Dawno już tego, dawno nie grałem w C S a, więc może moja forma...
Ale spokojnie, spokojnie, jest dobrze.
Moja, mo, moja forma tutant tutaj nie działa.
E, działa.
Ja p***, ale cię, ale cię będą tego, będą ci cisnąć, że jesteś cheaterem, stary.
Na pewno. Nie no, ale głupio się ustawiają, głupio się ustawiają fest. Czy we dwójkę poszli w to samo miejsce? Nie. Plantuj, ja im zasadzę heada. Ciul wie, gdzie on jest. Może być na pleckach. Może być wszędzie. Jest u ciebie.
A, dostałem, miał M P dziewięć, śmieć. Możesz też nejda, nie? Rzucić. Możesz też nejda zagrać.
Nie!
<laughs> osiemdziesiąt dwa w dziewięciu, stary!
X M-ik! Proszę bardzo! No i widzisz, tyle wystarczyło. Tyle wystarczyło, żeby było pięknie.
Ale nie dobijam, nie dobijam.
<laughs>
Nie dobijam, to jest...
Ale nice, jest dobrze, jest dobrze.
Przerwa, przerwa, przerwa od C S a robi swoje, nie?
Oczywiście, za każdym razem, za każdym razem tak jest, stary, no ale...
Ale powiem ci, ten strzał, co ty tak wybiegłeś i strzeliłeś?
No to patrz, robię tak, powtarzam.
Ja powiem ci po ich stronie bym powiedział tak. Mhm.
To patrz teraz. Nie ma? Bo już się zesrali. Jest jeden obok mnie. Nice.
O, obu mi dobiłeś, ty! Co za cwaniak!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
<laughs>
Ja pierdzielę, ty! Ale jednemu jaką tubę zasadziłem?
Ja mówię... No, no, no. A ja mam dalej zero!
<laughs> Stary, ja nie wiem, ale ja po prostu strzelałem teraz.
Okej. Dobra, kierowany, kierowany przez orzełka. Ej, dawaj, masz nejda?
Tak.
Masz nejda?
Mam, mam.
Dawaj, double nejda na plecy.
Nejdować?
Dawaj, nejda, double nejda na plecy.
No to dawaj. Ale tu już ktoś na blisko jest. Spuszował. Ej, stary, graliśmy przed chwilą w tą grę i mam wrażenie, że jesteśmy cały czas spięci. What the f... Uważaj, był tu na prawo, na prawo nas spuszował. O! Jest tu.
O!
Ale nas tam właśnie spuszował.
Miałeś rację.
Dziadyga.
Ale tamten wyszedł.
Jeden.
Na tego byłem wcelowany, a nagle tamten zaczął do ciebie strzelać.
No właśnie, ja też pikowałem tam te drzwi. Kurde, fajka, ale jajka.
Eee.
Dobra, to idę za K, teraz postrzelam troszkę coś.
Znaczy, no nie, nie oszukujmy się, że no my gramy wiadomo, tylko w sensie ja gram tylko Digle, nie, więc...
No tak, no wiadomo, no a ja sobie tak popatrz. A ja, o, wiem gdzie wyjdę. Ja wyjdę sobie tu kulturalnie.
Pójdę, pójdę za tobą, bo ja mam mniej szczęścia.
On będzie znowu tu puszować, patrz.
Dołem.
Dołem? Dolne jajka? Ty, no dołem, no.
Z lewej?
No nie, no za każdym razem, no! <laughs> Był tu na dole. Pewnie dalej tu siedzi. Lewo dół chyba będziesz miał tam.
Kurde, fajka.
Kto wie.
Zaraz mi plecy wejdzie.
No, zaraz ci będzie robił plecy już. O, ale tupciak.
Kurde.
No, słyszałeś.
Tam.
No, tam chyba... W... O! W przybudówce jest. Możesz tu wskoczyć.
Kurde.
To nie będzie się ciebie spodziewał, ale dwadzieścia trzy sekundy masz. O!
O.
O! O!
O, czemu zmieniło mi rękę?
O!
Zmieniło mi rękę.
Ja, ja właśnie nie wiem, co ty żeś zrobił, co ty żeś kliknął.
Na myszce, na myszce miałem.
Na zmyszce.
Kurna! Przestraszyłem się go. Ej, dobra, no to trzeba im zantarejskie piki od razu robić, bo są cwaniaki.
Stary, no ja mam zero! Ja mam zero!
Dobra, wiem co zrobię, wiem co od razu robię.
Nie spodziewałem się na tej, że tą mapę trafimy, myślałem, że tą drugą trafimy.
No browary stare nie są zbyt O P.
Browary nie są najlepsze, to prawda.
Ja pamiętam, że my tu bez celownika chyba graliśmy ekipowo. Nie no, wszystko spalone. Dobra, wiem gdzie jeden. Leży.
Drugi lewo.
Drugi też wiem gdzie.
Dobra, wychodzę, zabijam. Możliwe, że skoczył na dół, możliwe, że idzie dookoła.
No to powodzenia życzę. Nice!
Haha!
Czy to pierwszy, pierwszy!
Jest!
Esz, Esz, ej i to Potero, patrz jak ich miażdżymy Potero w ogóle. Esz.
Miażdżymy? Mam jednego fraga, stary.
Stary, no jest miazga. Jest miazga, to trzeba powiedzieć.
Po prostu stanę, usiadłem, usiadłem na blisko po prostu, wiesz.
No i bardzo dobrze. Takie rzeczy właśnie robią grę.
W końcu coś, w końcu coś.
Takie rzeczy robią grę. No to patrz, teraz koktajl.
No.
Koktajlito mołotowito. Od razu wjazd na pełnej blurwie. O. Troszkę dupa. Leży Skibidi.
Nice. O.
Drugiego nie widzę. Może być...
Smokuję.
Puszować nas właśnie. Wiem gdzie jest. Tam. Plantuję. Nice! Nawet plantować nie musiałem, widzowie! Tak się właśnie, tak się robi gilatisowe strzelanie, proszę bardzo.
Ta, dwa fragi.
Esz, pięć asyst, pięć asyst, stary.
<laughs> O, jakie oko Horusa.
What the fuck? Oko Horusa, eleganckie, ale to w sensie to jest chyba well worn, także to jest atrapa, tak można to nazwać.
Mhm.
Ej, dobra, czekaj, jak ty idziesz Digla, to ja też pójdę. A ja też pójdę.
No na obronie w teorii łatwiej, ale mogą rzucić smoka i po prostu plantować. Ale plus jest taki, że możesz w teorii przejść przez tego smoka.
Nie no, będą Joyce'y. Ja bym zagrał we dwójkę tą samą stronę. Bo i tak muszą tu wejść. Dobra. Ciebie, okej, uważaj.
Przeładowuję.
Leży jeden. Uważaj.
Woo!
Nice! Eś, dwa digle, dwa digle.
Zabity!
Czyżby to były dwa digle w pistoletówce?
Dwa Digle Gaming, tak, tak.
Dwa digle gaming. Ej, gościu ma twojego skina w ogóle w tero. Trzeba go wydymać.
Tak?
Tak być nie może. No tak, no serio, mam twojego skina, stary.
Dobra. Ja będę palił tam jak coś. Ty rzuć na prawo, tu i palaka rzuć tam na, na dystans.
Nie mam Polaka, mam, mam ten, Nejda.
To trochę gorzej.
Nejda rzucę. Mogą iść moją.
Dostał.
Tu jest? Z prawej?
Tam był.
Okej, tam masz. Jest taka lipka trochę. Ale we dwójkę. Tu. O. No, debil. Uważaj. Ja mam jeden ammo.
Fleszuję go, uważaj. Dostałem.
O, nie no, z Mac dziesięć za blisko.
No po prostu zle... Przele... Ja miałem, ja miałem już z pięć H P chyba po tym, jak z tamtym się strzelałem.
No, ja też miałem loła, ja też miałem loła. Kurde, szkoda, unlucky.
Ja coś czuję, że oni będą nas po prostu raszować, wiesz?
Będą na pewno, tylko to będą robić.
Eee, idź tam i rzuć po prostu palaka. I myślę, że tyle.
No, rzucę. Ale podjadę, ja ich tam podjadę, ja ich tam podjadę.
Ale to gdzie ty biegniesz za mną?
A tu, dobra. To ja rzucę w ten sposób. Podjadę. U ciebie. We dwójkę, jeszcze jeden, uważaj. Chowaj, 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 schowaj się. Ja jestem.
Uciekł.
Jest.
Uuu, ładnie.
Leży. Do spania, misiaczku! Do spania!
osiemdziesiąt sześć w dwóch drugi dostał.
Ja mam Gelila. Gelila mam, tego typu.
Galil.
Gay Lil, Lil Gay.
Bo tam najlepiej właśnie spójść, rzucić palaka i wtedy nie mają jak przejść.
To prawda akurat. No, to dawaj, zrób to jeszcze raz, a ja pójdę do innej.
Dobra.
Do innej flanki zejdę.
Ty no jedna i w teorii mamy remis.
No to stary, jedna to jest bardzo mało. U ciebie.
Ta. A, dostałem, bo drugi się spojrzał. Wyszedł drugi, obydwoje tam są. A, nieważne.
Aaaa! Kurde, fajka, ale jajka. Dobra, ja teraz M-ką idę.
Problem, problem jest taki, że oni właśnie, jak już się skończy palak, to oni instant wejdą, nie? A ja mam tylko digla na obronę.
No, ale... Ja właśnie liczyłem, że oni w końcu podejdą do ten. Ja rzucę tam Polaka, jak co. Yy, że oni w końcu...
Ja też tam idę. Yy, rzuć palaka, ja od razu po tobie rzucę smoka, żeby nie mogli wejść.
Dobra.
O, leży, oh my god. Lewa, paka lewa. Ja mam loa.
Obity, obity. Wychodzi z okna.
Teraz kitram się tu. Znajdzie mnie?
Nie wiem, wychodził z okna. Powinien być obity. Nie wiem za ile, ale tak z jeden poślizg, więc taki, jakieś minus czterdzieści?
Nie znajdzie mnie!
Minus pięćdziesiąt sześć, dwa razy go trafiłem!
Nie znajdzie! O, nie wejdę tu, polka.
Życie. Ale mam remis, mam remis, stary!
Kurde, fajka, ale jajka, no. No esz, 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 widzowie!
Mimo wszystko mam remis.
Jak się gra? Tak się gra!
Ale ten smoke, ten smoke dobrze tam poszedł, ten smoke poszedł tam dobrze.
A tak się gra z Deagle Blazem. No, ładnie, to jeszcze raz.
No, co prawda wygląda, jakbyś mnie kierował w uj, ale no tak trochę jest.
Nie no, stary, masz osiem asyst z Deagla, what the fuck?
Rzuć palaka, rzucaj palaka.
Rzucam. Dobra. I od razu smoke'a tu rzucam. Dobra, w żopę mi nie wejdą. Mam co mam i gram. Że tak powiem. Kurde fajka. Strzeliłbym coś. Uszknąłbym jakiegoś. O, jakie full auto!
Nice!
O mój Boże, esz!
Woo!
Ale łatwa wygrana z Blaze'a, takiego, tako?
Ugrane! Damn, poszło, poszło.
Może w końcu awans na Suprema, stary. Może w końcu będzie.
Trzeba było utility trochę poużywać, żeby coś tu zrobić.
Kto wie, kto wie, nie wie. No, bez kitu, ale esz, w sumie.
Czy będzie drop? I nie, nie siadło.
I nie ma awansu! Kto by się tego spodziewał?
A czy ja dostanę jakąś rangę?
Niemożliwe, nie istnieje.
Wybitny mistrzowski obrońca. Brawo!
To, to jest, czekaj, co to jest? O, tak ci zaklaskałem właśnie, to.
To jest szeryfek chyba.
Brawo, proszę pana. Szeryfek? Ty, ale e, szeryf ten, gwiazda, masz gwiazdę?
Tak, gwiazda, no, ze mnie.
No to, bo bez gwiazdy nie ma jazdy, kolego, słyszałeś kiedyś?
Takie życie. Ale fajnie wyszło, mogłem co prawda niby trochę więcej postrzelać, ale no. Wyszło jak wyszło, nie najgorzej.
Nie no, stary, esz.
Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, po. Pa, pa.
Siemanko, cześć!